Bardzo proszę.
Ja no powiem tak, że każdą podwyżkę dla nauczycieli witam z radością, bo mam e, synową nauczycielkę. Moja mama też była nauczycielem. Ja uważam, że w naszym kraju nauczyciele jeszcze mm, mało zarabiają.
Mhm, mhm.
Za mało w stosunku do, do, do ich pracy i wartości ich pracy. Niemniej jednak jesteśmy w sytuacji, jakiej jesteśmy i, i, i większość ludzi pracujących w budżetówce nie ma tych pensji, na które, które prawdopodobnie zasługujemy.
Mhm. Mhm, mhm. E
No ale ta, jeżeli jest ta podwyżka, no to, no to znaczy, że, że, że jest jakiś dobry krok. No.
Mhm, mhm, mhm.
Kiedyś rozmawiałem z premierem Balcerowiczem na temat na przykład finansowania kultury, sztuki i zawsze mi mówił, poczekaj, jak będzie kraj bogaty, to i ludziom będzie lepiej. Więc ja myślę, że, że, że powinniśmy się z tego cieszyć.
Mhm. Mhm. E, dzisiaj jesteśmy w szkole podstawowej numer sześćdziesiąt dwa w Krakowie, y, na rozpoczęciu roku. Czy to dobra szkoła? Czy ma pan sentyment do tej szkoły?
No ta to moja wnuczka Ola, najstarsza, już chodzi do drugiej klasy.
Mhm. Mhm.
Fajne są takie szkoły, gdzie nie ma za dużo uczniów.
Mhm.
I ta szkoła zresztą ona się rozwinęła w sensie gabarytów, jest piękna sala gimnastyczna.
Mhm.
Jest bardzo przyjemne miejsce. Powiem szczerze, że odwiedzam wiele szkół.
Mhm.
I, i, i jednak w mniejszych szkołach i łatwiej jest nauczycielom, i dzieciom, i, i rodzicom. I tu jest dobry klimat.
Mhm. Mhm.
Tu się teraz łączy nowi obywatele Pychowic, którzy zasiedlili te, te domki, te, te, te apartamentowce ze, ze starymi e, mieszkańcami i ta integracja jest bardzo w porządku.
Mhm. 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 Mhm.
Szkoła jest miła i taka przyjazna.
Mhm. Pan prezydent, pan prezydent Majchrowski mówił, że krakowskie szkoły są jednymi z lepszych w kraju. Czy, czy może pan to potwierdzić z pana doświadczenia?
No powiem tak, że wydaje mi się, że tak, ja tak <laughs> powtarzam ciągle też w Warszawie, ale wczoraj na przykład brałem udział w konkursie historycznym w telewizji i wygrał e, Marek Zając, który jest z Krakowa. Ja też tam byłem w czołówce i, i jeszcze kilku chłopaków z naszego miasta. Dziękuję nauczycielom, boście nas dobrze uczyli i mam nadzieję, że, że tak będzie zawsze.
Mhm.
Ale to wie pan, nasze miasto z tego słynie. No jednak tutaj był uniwersytet i tutaj jest ta siedziba myśli naprawdę polskiej i wydaje mi się, że jest dobrze przekazywana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nauczyciel, no to przede wszystkim to powinno być powołanie, no a jeżeli jest, no to wtedy wszystko idzie w dobrym kierunku.
Mhm. Dobrze. Dziękuję bardzo.